Siema, zapraszam do oglądania kolejnego odcinka na moim kanale. Mam nadzieję, że będzie wam się podobać.
Niechby ty?
Witaj, wybrańcze.
Kim jesteś?
Starożytni powierzyli mej duszy operowanie ich najwspanialszym artefaktem, by nagradzać tych, których ogłoszono wybranymi.
Nikt nie og...
W takim razie jesteś z...
Vernon, Lord w imię Temerii.
Gotowy na pogawędkę z Radowidem?
Nie ma co zwlekać.
W takim razie za mną.
Stać!
Idziemy na spotkanie z królem Radowidem.
Macie zatwierdzoną audiencję?
Nie. Za to mamy dla niego bardzo ważne wieści.
Nie mogę was dopuścić do króla.
Przynosimy Radowidowi wieści, które wzmocnią jego pozycję podczas obrad. Chcesz się narazić na jego gniew? Ten obóz roi się od żołnierzy. Myślisz, że chcemy popełnić samobójstwo, rzucając się na Radowida?
Skoro to takie ważne wieści, idźcie. Ale jedno słowo króla i obaj zawiśniecie.
Bez obaw.
Łuczniku duży.
Pozdrawiam.
Gdybym chciał
Jeżeli Radowid pokumał się z Kaedwen, Temeria nie da rady takiej koalicji.
Może też paktować z Nilfgaardem. Z cesarzem podzieliliby między siebie całą północ.
Jeśli by zaczęli od rozbioru Kaedwen, nie miałbym nic przeciwko.
Zaczęliby od kraju, w którym panuje największy chaos. Dlatego lepiej, żeby do tego nie doszło.
no.
Rozmawiałeś z królem?
Uparty młokos.
O!
Nie chciał słuchać. Tak myślałem.
Nawet.
Pamiętam, jak pojechał do ogarniętej powstaniem.
Ja myślałem, że jakąś broń tu.
To wy prosiliście o audiencję?
Tak.
Król was przyjmie.
Geralt z Rivii.
Wasza wysokość?
Jak zwykle zjawiasz się tam, gdzie nikt się ciebie nie spodziewa. I w dodatku w takim towarzystwie. Nie sądziłem, że zrobię z ciebie żołnierza.
Vernon Roche jest moim przyjacielem. Fakt, że nosi mundur, nie ma żadnego znaczenia.
Widzieliśmy się zaledwie kilka miesięcy temu, ale od tego czasu świat bardzo się zmienił. Temeria na skraju wojny domowej, Kaedwen wzięło siłą Dolinę Pontaru, a na zjeździe państw północy pojawia się delegacja Nilfgaardu. Żeby było ciekawiej, Foltest i Demawend nie żyją. A jeszcze niedawno podpisywaliśmy traktaty. Henselta zasiekli w Vergen.
Dlaczego przyprowadziłeś tu zakonnych, najjaśniejszy panie?
Zakon Płonącej Róży czuwa nad pokojowym przebiegiem obrad. Nie chcemy tu drugiego Thanedd.
Co tu robi delegacja Nilfgaardu?
Henselt ich zaprosił. Zanim zginął, Shilard Fitz Osterlen nie mógł przegapić takiej okazji. Przyjdzie na obrady i odegra swój ulubiony teatrzyk.
Przybyłem po pomoc, wasza wysokość.
Chwila, Wiedźminie. Gdyby nie ty, Henselt zginąłby z rąk skrytobójców. Mam rację?
Widzę, że sława moich czynów znów mnie wyprzedza.
Od żołnierza poprzez kurwy do baronów i królewskich uszu.
Zabiłem zamachowca. Przypadek, akurat byłem na miejscu.
Często ci się zdarzają takie przypadki. Wiesz, jak zginął?
Nie było mnie tam.
Pierwsze kłamstwo dzisiaj, a czekają mnie jeszcze obrady. Jak mogę ci pomóc, skoro nie jesteś ze mną szczery?
Henselt rozkazał wymordować oddział Roche'a. Tym samym wydał na siebie wyrok śmierci. W zamieszaniu po bitwie o Vergen dopadliśmy go w jednym z domów.
Zabiłem go, bo tak należało uczynić. Bo to było sprawiedliwe. A Detmold jest kolejny na liście.
I tylko dlatego nie każę cię powiesić, Vernonie Roche. Powiedziałeś, że potrzebujesz pomocy, Wiedźminie. Słucham.
Kto reprezentuje Kaedwen?
W Loc Muinne jest tylko czarodziej Detmold ze swoimi ludźmi. Reprezentuje siebie.
Kto reprezentuje Temerię?
Konetabl Natalis, bohater spod Brenny. I dobrze. Będzie policzkiem wymierzonym Shilardowi przez północ.
Za zabójcami, którzy uderzyli w Temerii, Aedirn i Kaedwen, stoi Sheila de Tancarville.
Skąd wiesz?
Odnalazłem jednego z nich po zamachu na Henselta. Przed śmiercią powiedział mi o roli de Tancarville.
Dlaczego akurat tobie?
On mnie znał z czasów, których nie pamiętam.
Martwi mnie twoja przeszłość, Wiedźminie, ale mamy dzisiaj ważniejsze sprawy. To wszystko ma sens. Shilard Fitz-Oesterlen ostrzegał mnie przed spiskiem. Ponoć Triss Merigold wyznała mu, że czarodziejki założyły tajną lożę.
Triss współpracuje z Shilardem?
W pewnym sensie tak. Shilard uważa, że czarodziejki z Nilfgaardu również należały do spisku i uwięził ją. Całe szczęście, że amfiteatr objęty jest zaklęciem, które tłumi magię. Inaczej strach byłoby wejść pomiędzy tych wszystkich czarodziejów. Cóż, obrady wzywają. Wszyscy chcą być świadkiem smutnego końca Temerii.
Wasza wysokość, co znaczą te słowa?
Szlachta burzy się w Wyzimie. Nie mają władcy i chcą podzielić królestwo na dzielnice.
Podzielić Temerię? Hańba!
Cóż, nie musi tak być.
Rozbicie dzielnicowe w Polsce.
Anais, córka Luizy i Foltesta, wciąż żyje. Po śmierci Foltesta Lawaletowie zyskali na znaczeniu. Wuj Luizy, baron Orwal, stał się jednym z ważniejszych ludzi w Temerii. Chciał posadzić Anais na tronie, ale w Wyzimie wciąż wrzało. Mimo to wysłali ją do Loc Muinne, by na oczach całej północy ogłosić królową. W trakcie podróży dziewczynkę porwano. Arian Lavalette poprosił, bym użył swych wpływów i odnalazł jego siostrę. Co też uczyniłem. Według doniesień moich ludzi Anais znajduje się tu, w Loc Muinne, w rękach Detmolda. Nie mogę zbrojnie zaatakować Kaedweńczyków. To oznaczałoby wojnę, a my zjechaliśmy się, by zachować pokój. Ale samotny wiedźmin i były żołnierz to co innego.
A, czyli klasyczek.
Przyprowadź mi Anais, Geralt. Utrzymam zjednoczoną Temerię i ukażę tych, którzy mają na rękach krew jej króla.
Co z Shealą?
Spokojnie, Wiedźminie. Mam sposoby na radzenie sobie z krnąbrnymi czarodziejkami. Poradziłem sobie z Filippą Eilhart, poradzę sobie z Shealą de Tancarville. Dziewczynka jest najważniejsza, Wiedźminie. Ogłosiłbym zaręczyny i uczyniłbym z niej królową Redanii i Temerii. Szlachta w Wyzimie musiałaby ugiąć kolana, a północ wyszłaby z tego silniejsza niż kiedykolwiek. A teraz wybaczcie, muszę iść na obrady. Czas ucieka. Przyprowadźcie mi to dziecko. Wy dwaj. Ludzie bez ojczyzny, bez rozkazodawców. Renegaci, których nikt nie uwzględnił w swoich planach. Gdy to zrobicie, obiecuję, że Sheala de Tancarville odpowie za swoje czyny. Ukażę ją ogniem i stalą.
Wejście w układ z Redanią to jedyna szansa na zachowanie niepodległości.
Ale i ryzykowne posunięcie.
Tylko Anais może ocalić Temerię.
Teraz zastanawia mnie śmierć Busiego. Chłopiec miałby większe prawa do tronu.
Może dowiemy się czegoś od Anais. Najwyższy czas odwiedzić Detmolda.
Cesarscy trzymają Triss. Wyciągną z niej wszystko i nie będzie im już potrzebna.
Jeżeli mam wybierać między czarodziejką a Temerią, to wybacz, ale nie mam wyboru. Zresztą, to nie jest miejsce na takie rozmowy. Wyjdźmy za bramę.
Liczę na ciebie, Wiedźminie.
No. Obstawiam. Znowu wybór.
Coś się kroi, prawda?
Czy uratujemy Bękart, Foltest, czy Triss? Jak mam być szczery?
Roche? Roche!
To osoba, której szukałbym usilnie, gdybym nie musiał szukać Anais Lavalette. Masz mi wiele do wyjaśnienia, Brigido.
O nie, nie wrobisz mnie w to.
Jest
Zaufałam ci, a ty mnie posłałeś między żmije.
Kolejna wes?
Nie czas na żarty, Geralt. Uspokój się, Brigido. Miałaś strzec dzieci Foltesta. Nie sądziłem, że to niebezpieczne zadanie. Pomyliłem się, ale potrzebuję jeszcze twojej pomocy. Anais porwana, Busi prawdopodobnie martwy. Muszę poznać szczegóły. Muszę wiedzieć, jak do tego doszło.
Doskonale wiedziałeś, w co mnie pchasz. Znasz dobrze całą tę zgraję hrabiego, barona.
Nie tak dobrze jak ty. Kim byli ci ludzie?
Aha.
Nie ma tak łatwo, Roche. Od trzech dni ukrywam się w tym mieście jak szczur. Polują na mnie. Nie pozwolę, byś mnie tu zostawił.
Co proponujesz?
Wyprowadźcie mnie z miasta nad rzekę.
Co ci to da?
Spodziewałam się, że będę zdana na siebie. Zapewniłam sobie drogę ucieczki. Odprowadźcie mnie, a opowiem wam wszystko.
Szmat drogi.
Macie zdrajcę w obozie, Roche. Być może kilku. Los Bękartów Foltesta to nie przypadek. To wynik perfidnej, przemyślanej gry.
Szlag by to. Geralt, ja muszę się zająć Anais, wybadać, jak się do niej dostać. Ale Brygida może wiedzieć, co naprawdę stało się z Busim. Na razie znamy tylko niepotwierdzone plotki. Odprowadź ją.
Dobrze, pomogę ci.
A ja spróbuję znaleźć wejście do obozu Kaedwen.
Zapominasz, że ja tu przyjechałem po Triss.
Cokolwiek postanowisz później, to twój wybór. Ale zdrajca w obozie temerskim zagraża nam wszystkim. Odprowadź ją, dowiedz się ile możesz.
Podziękowałabym ci, Roche, gdybyś nie był gnojem.
Liczę na ciebie, Geralt. Brygida ma dotrzeć bezpiecznie do celu.
Powodzenia, Roche. Którędy pójdziemy?
Opuścimy Loc Muinne przez obóz zakonników. Nikt nas nie ruszy. Potem zejdziemy z gór szlakiem i dotrzemy do rzeki.
Czekaj, bo... Nie, update.
Czego możemy się spodziewać?
A to naprawdę ma znaczenie?
Ma. Padło słowo żmije.
Serio, idę.
Jakiś hrabia z baronem?
Kimbolt i Maravel to potężni ludzie, ważni w obozie temerskim, a przy tym pozbawieni skrupułów.
Błogosławiony niech będzie wieczny ogień.
Vernon wspominał mi o nich. Dzięki nim odbyliśmy ciekawą pogawędkę. Znasz ich dobrze?
O nie, chcesz mnie wykorzystać, a potem zostawić.
Główny szlak prowadzi w prawo.
No i tam właśnie mogą na mnie czekać.
Roche założyłby, że obstawili obie drogi.
Roche, Roche, Roche. Idziesz ze mną, a nie z Roszem. Umówiłam się z kimś nad rzeką. Pójdziemy przez las.
Kimś nad rzeką. Czyli ten nad rzeką.
Jak dotąd spokojnie. Roche się pomylił.
Było coś między wami, czy tylko mi się wydaje?
Poprosił mnie o przysługę. Miałam zostać przy dzieciach Foltesta, pilnować ich, podróżować, jeśli będzie trzeba. Nazwał to niańczeniem, skurwysyn jeden. No i tak wylądowałam w karawanie przewożącej dzieci na obrady do Loc Muinne.
Ta, to się ewidentnie nie udało. Powiesz mi więcej?
Później przejdźmy przez las. Zanim to już krótka droga nad rzekę. Powinno być spokojnie.
Chodźmy.
Mam wrażenie, że to nie będzie spokojnie.
Już niedaleko. Redlen czeka na końcu tej ścieżki, nad rzeką.
Redlen. Kolejny współpracownik Roche'a?
Przemytnik. Gdyby to był człowiek Roche'a, szukałabym teraz innej drogi.
Idź za mną.
No i świetnie. Jest. Dobra ta. Tamten. Ale te podpalenie wchodzi. Hmm.
Wiedzieli, że tu przyjdziemy.
Nie ma czasu do stracenia. Daleko jeszcze?
Nie. Musimy trzymać się tej ścieżki. To najkrótsza droga.
Pakowałaś się w poważne kłopoty.
Poważniejsze niż myślisz. Temeria jest jak sterta suchego siana, a informacje, które zdobyłam, to płonąca żagiew. Resztę sobie dopowiedz.
Dobra, dobra. O kurczę.
Cholerne potwory.
Lecimy dalej. Dobra. Daje się nie odbić w prawo. Kolejny schod. Gdzie? No, lecisz? Łel się. Typek. Ale nabity został łuki. O P No i przemytnik.
To jest przemytnik, o którym ci mówiłam.
To był przemytnik, o którym mi mówiłaś. Ktoś idzie.
Nigdzie nie popłyniesz, suko. Zabij ją! Elfy na księżyc!
No. Łani też powiem.
Trauma. Chciałem cię...
Dziękuję. Sama nie dałabym rady.
Wyciągnęłaś mnie daleko poza miasto. Jesteś mi winna wyjaśnienia. Mów, kim byli ci ludzie. Przed kim się ukrywałaś?
Ja... Ja nie wiem.
Trzy dni jak szczur, powiedziałaś. I nie wiesz przed kim?
Wiem. To znaczy, mam swoje podejrzenia.
Więc mów.
No to gadaj, kur...
Kto chce cię zabić?
Nie wiem.
Znów to samo.
Nie wiem, naprawdę. Myślałam, że to zemsta <laughs> za dzieci. Ale przecież on wie, że nie jestem zdrajczynią. Prawda?
Oboje dobrze wiemy, że to nie Roche.
Tak. Masz rację. To nie on.
Opowiedz mi o żmijach.
To oni rozpętali to wszystko.
Współpracują ze sobą?
Raczej się nie cierpią. Albo chcą, żeby tak wszyscy uważali.
Czego chce baron Kimbold?
Silnej Temerii, silnej północy. Ma obsesję na tym punkcie. Uważa, że otaczają nas buntownicy i zdrajcy. Lawaletowie, Maravelowie.
Nie jest chyba osamotniony w tym przekonaniu.
Ale jest osamotniony w przekonaniu, że to on jest receptą na tę bolączkę. Baron widzi siebie na temerskim...
Trochę młoda dla niego.
Obrzydliwy stary satyr. Gdyby doszedł do w...
Znasz zamiary hrabiego Ma-
Nie. Wiem za to, że nikt nie różni się od Kimbolta bardziej niż Maravel.
To znaczy?
Powiedziałabym, że Maravel to owca, ale jego serce...
Dosyć dobrze poznałaś hrabiego i barona. Jeszcze współpracę z Roche'em.
<laughs> Nie urodziłam się, by być zwykłą dwórką. Dłużyło mi się strasznie, więc...
Zabijając nudę w ten sposób musisz uważać, żeby nie zabito ciebie.
Więcej nie wpakuję się w taką sytuację.
Tego nie możesz być pewna. Współpracujesz tylko...
Nigdy nie zdradziłam Temerii.
Co się stało z karawaną? Co z dziećmi?
Wpadliśmy w zasadzkę. Ka-
Potrzebuję szczegółów.
Jechaliśmy wytyczoną trasą z małą obstawą, żeby nie zwracać uwagi. Na wszelki wypadek dzieci wieziono w oddzielnych powozach.
W którym byłaś ty?
Jechałam z Anais. W pewnym momencie pojawił się posłaniec z rozkazem zmiany trasy. Karawana skręciła na północ. Dla bezpieczeństwa mieliśmy nadłożyć drogi. Wkrótce potem nastąpił atak.
Mów dalej.
Siepacze zabijali wszystkich. Jeden wyszarpnął mnie z wozu, ale został trafiony strzałą. Wykorzystałam zamieszanie i ukryłam się w zaroślach.
Widziałaś, co się stało z dziećmi?
Woźnica Busiego został zastrzelony, a konie poniosły wóz w głąb lasu. Gdy skończyła się walka, odnaleźli Anais w powozie. Odwróciłam oczy, by nie patrzeć, ale oni ją zabrali.
Wiesz, co się stało z rozkazem do dowódcy?
Mam go przy sobie. Po zabraniu Anais skurwysynom się śpieszyło. Nawet nie pomyśleli o przeszukiwaniu zabitych. Weź go.
Dzięki. Poradzisz sobie z łodzią?
Muszę. Do miasta nie wrócę. Jeszcze raz dziękuję, Wiedźminie. Nie odpuszczaj. Zrobisz nam wszystkim przysługę.
Mhm. Dobra, to
Mam nadzieję, że się podobał. Załapkujcie, napiszcie
świadek koronny wykonał. Au.
na streamie lub w kolejnym odcinku. Cześć, cześć.